Portal. Za horyzontem rzeczywistości. To, co możliwe, jest rzeczą względną. Na audycję zaprasza cech fantastyki SkierCon.
Dzień dobry w tę piękną niedzielę, wybiła piętnasta, w związku z tym witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku portalu. Tu Vinga.
I Aurelion, cześć.
Dzisiaj sięgamy oboje do loru naszej ulubionej chyba gry komputerowej, a przynajmniej mojej ulubionej sprzed wielu lat, do której uu, chyba z osiem lat już nie usiadłam, co nie zmienia faktu, że lore ma cudowny.
Ma cudowny i rozwija się, i pędzi, i pręży muskuły, i z każdym kolejnym rozszerzeniem jest coraz lepiej, muszę powiedzieć. I po przejęciu Blizzarda przez Microsoft nie ukrywam, że oczekiwania graczy, w tym moje, są olbrzymie na nadchodzące rozszerzenie, które dopiero co weszło na rynek.
To prawda, nawet ja jestem zaintrygowana, pomimo tego, że w WoWa nie grałam od chyba czterech dodatków, a dodatkowo cieszy mnie trochę to przejęcie, bo przyznaję się bez bicia, to co wyrabiał Blizzard ostatnimi czasy, było jednym z przyczyn tego, że przestałam grać w jakiekolwiek ich gry.
Jest mi bardzo przykro to słyszeć, ale moim ratunkiem podczas tego, gdy trzeba było różne questy robić codziennie czy cotygodniowo, był Hearthstone, do którego zasiadałem często gęsto, również w komunikacji miejskiej.
W każdym razie tak, jak już się domyśliliście, sięgamy po lore gry World of Warcraft, sięgamy konkretnie po starożytnych bogów. Już kiedyś mieliśmy okazję o lorze WoWa w portalu rozmawiać, rozmawialiśmy konkretnie o smoczych aspektach. Jeżeli chcielibyście posłuchać tego odcinka, to był to początek drugiego sezonu, więc odcinek mniej więcej sprzed roku.
Już wtedy rozmawialiśmy o smokach, zanim Microsoft zrobił z tego modne. Także byliśmy na pewno trendsetterami i you're welcome, Microsoft.
W każdym razie, zanim zagłębimy się w najnowszy dodatek do gry, sięgniemy bardzo, bardzo, bardzo głęboko w przeszłość świata Warcrafta. Sięgniemy do starożytnych bogów. Dzisiaj trochę o nich porozmawiamy. I ja bym zaczęła tak trochę bardziej filozoficznie, bo wydaje mi się, że lepiej będzie zrozumieć, kim byli starożytni bogowie, tudzież przedwieczni bogowie, bo jakby polskie tłumaczenia są różne i stosowane trochę wymiennie. Natomiast żebyśmy mogli w ogóle zrozumieć, skąd się wzięli i po co się wzięli, trzeba troszeczkę zrozumieć, jak funkcjonują światy w Warcrafcie. Gra odbywa się głównie, nie tylko, ale przede wszystkim na świecie Azeroth. To jest po prostu jedna z planet wszechświata, który w grze zwie się po prostu Great Dark Beyond, czyli Wielkim Mrokiem. W tym wszechświecie jest bardzo dużo różnych gwiazd, planet, wiele cywilizacji. Natomiast są również właśnie takie planety dusze, światy dusze, takim właśnie jest Azeroth. To są tytani. Tytani, którzy w którymś momencie się mogą obudzić i oni są tymi świetlistymi istotami, które jakby sieją dobro w całym wszechświecie.
Na tym poziomie rozwoju tytanów to jest ten etap, kiedy zarodek tytanów, który posiada dany świat, jest najbardziej wrażliwy, jest najbardziej czuły na wszelkie zdarzenia, które mogą napotkać. No i oczywiście jest najbardziej bezbronny też.
To jest bardzo istotne w dalszej części tej historii, bo jak to bardzo często w tego rodzaju światach bywa, musi być zachowana pewna równowaga. Skoro mamy tytanów, tych, te świetliste, dobre istoty, no to musi się znajdować również coś, co jest po drugiej stronie barykady. I tutaj mamy istoty pustki, istoty chaosu, istoty cienia, które reprezentują sobą oczywiście wszystko to, co najgorsze i są totalnymi antagonistami serii.
Oprócz ekstremum światła i pustki są jeszcze inne ekstrema, są jeszcze inne panteony bóstw. I e, ci najstarsi bogowie, najstarsi przedwieczni stworzyli również panteon porządku i panteon chaosu, panteon życia i panteon śmierci. I w tym obecnym rozszerzeniu, które jeszcze funkcjonuje, czyli Shadowlands, poznajemy cały panteon śmierci na przykład.
W każdym razie jakby celem Void Lordów, celem tych istot pustki jest sprawienie, żeby te wszystkie światy, które są po drodze we wszechświecie, po prostu przestały istnieć. Natomiast istoty pustki mają ten problem, że istnieją trochę niematerialnie. Zmaterializowanie się jest dla nich wyjątkowo problematyczne, mogą to zrobić tylko na chwilę i robią to bardzo rzadko. W związku z tym muszą się pojawić jakieś istoty, które zrobią, odwalą tę robotę po prostu za nich. I w momencie, kiedy Void Lordzi odkryli, że istnieje coś takiego jak Azeroth, czyli właśnie ten uśpiony tytan, ten zarodek tytana, który jeszcze się nie przebudził, stwierdzili, że no kurczę, to jak lody z posypką i z karmelem. Trzeba to jak najbardziej pochłonąć, trzeba to jak najbardziej zjeść, trzeba to skorumpować. W związku z tym na Azerocie jakby z ich nadania pojawili się starożytni bogowie.
Ci starożytni bogowie są takimi właśnie zarodkami chaosu, zarodkami pustki, które panteon pustki właśnie rozsyła w najróżniejsze kierunki po Great Beyond. Po prostu na ślepo strzelają, dokąd by się zdarzyło i jak starożytni bogowie wyczują, że o, tutaj na tej planecie jest jakiś zarodek tytana, no to oczywiście magnetyzm fraktalny, magnetyzm ten efemeryczny działa i zasiedlają taki niewinny świat.
Dzisiaj trochę porozmawiamy o tych najpotężniejszych ze starożytnych bogów, którzy na Azerocie się pojawili, bo absolutnie pewnie nie o wszystkich, bo już wiemy, że jest ich więcej niż ci, których poznaliśmy dotychczas. To dotychczas były takie trochę mityczne istoty, o których wiedzieliśmy dosyć niewiele. Ten lore powoli się pogłębia, powoli się rozszerza. Wiemy coraz więcej, natomiast nie wiemy absolutnie wszystkiego. Jest jeszcze sporo niewiadomych przed nami.
Co więcej, podkręca Microsoft nasze emocje też, bo ostatnie zajawki z tego rozszerzenia Dragonflight też zawierają elementy, które bardzo mocno sugerują, że starożytni bogowie maczają swoje macki w najnowszej historii Azerotu.
W każdym razie, jeżeli byśmy popatrzyli na mapę Azerotu, taką pierwotną, tę pierwszą, kiedy tak naprawdę na całym świecie istniał jeden największy kontynent plus trochę mniejszych lądów, to bardzo wyraźnie widać na tej mapie miejsca wpływów tych starożytnych bogów, bo to nie jest tak, że oni wylądowali w jednym miejscu, założyli sobie miasteczko i byli bardzo szczęśliwi. Nie, oni zostali ulokowani w różnych częściach tego świata po to, żeby ich macki mogły, mogły sięgać jak najszerzej. De facto jakby sprawowali władzę praktycznie nad całym tym kontynentem, gdzieniegdzie dzieląc ją tylko z panami żywiołów, z Ragnarosem, z Al'Akirem, z Therazane i z Neptulonem. Natomiast faktycznie ta czwórka starożytnych bogów, na, na których się pewnie dzisiaj skupimy, no jakby rządziła dosyć mocno na Azerocie.
Co więcej, kiedy ci lordowie elementów, ci władcy różnych żywiołów starali się ukrócić zapędy starożytnych bogów, również tworząc zjednoczony front przeciwko tym mrocznym bóstwom, dostali mocno po palcach, do tego stopnia, że w którymś momencie po prostu starożytni bogowie wzięli ich na smycz i w związku z tym ci władcy żywiołów po prostu służyli tym najstarszym bóstwom.
W każdym razie, no cóż, to też nie jest tak, że Azeroth był kompletnie bezbronny, ponieważ na Azerocie znaleźli się strażnicy tytanów, czyli jakby wysłannicy z kolei tych bóstw światłości, tych e, dobrych postaci, którzy próbowali usilnie starożytnych bogów zniszczyć, przepędzić, uwięzić, co okazało się nie być wcale taką prostą robotą. Myślę natomiast, że zanim przejdziemy do konkretnych bóstw, których historie są na pewno bardzo intrygujące, porozmawiałabym trochę o tym, skąd się w zasadzie ten pomysł na starożytnych bogów wziął, bo no cóż, w momencie, kiedy patrzy się na jakiekolwiek arty, jakiekolwiek obrazki, jakiekolwiek wizualizacje starożytnych, czy chociażby to, jak wyglądają w samej grze, nie można oprzeć się wrażeniu, że przypominają konkretne bóstwa z zupełnie innego uniwersum.
Uniwersum, do którego nawiązują obrazy i lore tych czterech najstarszych bogów, najobficiej przedstawianych w World of Warcraft i w całym lorze Warcrafta, nawiązują chyba najbliżej i no, na pierwszy rzut oka już widać podobieństwa do starożytnych, do Eldritchów, którzy są przedstawieni uniwersum Lovecrafta. I to podobieństwo jest zasłużone i to podobieństwo jest nie tylko wizualne, to podobieństwo jest również w imionach poszczególnych bóstw. I jak prześledzimy właśnie imiona Y'Shaarja, C'Thuna, Yogg-Sarona czy N'Zotha, to znajdziemy podobne imiona, podobne miana właśnie wśród bóstw Lovecraftowych.
Proponuję, żebyśmy zaczęli od Y'Shaarja, o którym zresztą wspomniałeś, gdyż to jest bóg, którego historia w sumie rozgrywa się na samym początku loru Warcrafta de facto. Tutaj jakby sugerowane jest, że jego imię bardzo ściśle przypomina imię boga Shub-Niggurata z lora Lovecrafta. W każdym razie tak, Y'Shaarj był opisywany jako monstrum, które posiadało siedem głów. To były głowy, które karmiły się nadzieją, które rodziły rozpacz, które wdychały odwagę, a wydychały strach. To był jeden z tych najbardziej przerażających przedwiecznych bogów i to był też ten, którego macki sięgały najdalej w kontynent. Jakby teren jego oddziaływania był największy, najszerszy, bo był on też jednym z najpotężniejszych bogów.
I najgłębszy, bo te macki również perforowały wnętrze kontynentu Azerothu i, i całych płyt kontynentalnych, więc to się pojawi w, w lorze wkrótce też.
W każdym razie strażnicy Tytanów Y'Shaarjowi kompletnie nie dali rady. W związku z tym interweniować tutaj musiał Tytan. Wziął się za to Aman'Thul, który rozerwał Y'Shaarja na części i niestety rozerwał przy tym częściowo Azeroth. To jest ten moment, kiedy powstała na świecie pierwsza studnia wieczności, w której między innymi znajdowała się właśnie krew Y'Shaarja.
Co więcej, części ciała Y'Shaarja, które opadły na Azeroth, opadły generalnie na Pandarię, spowodowały spustoszenie i spowodowały skażenie tego kontynentu i manifestują się właśnie w tym rozszerzeniu World of Warcraft jako Sha. Także to nie jest osobne bóstwo, to nie jest osobny byt starożytnego Boga, to jest po prostu manifestacja w czasie tego, jak części ciała Y'Shaarja się rozkładały i niweczyły wszelkie inne dobro wokół.
To był w każdym razie ten moment, kiedy Tytani przekonali się, że pokonanie starożytnych bogów nie może odbyć się bez wyniszczenia planety. Bo po pierwsze zadali ogromną ranę samemu Azeroth, po drugie, tak jak wspomniałeś, te części ciała, które zaczęły wypaczać inne części kontynentu. W związku z tym Tytani wtedy postanowili, że pozostałych starożytnych bogów nie można w ten sposób pokonać. Jedyne, co można zrobić, to po prostu ich uwięzić.
Tak też zrobili. Poszczególni bogowie zostali uwięzieni mocą tytanów i mocą ich pomocników, tudzież innych potężnych stworzeń, które, które tytani obdarzyli dodatkowymi właściwościami, obdarzyli dodatkowymi zdolnościami. I ci starożytni bogowie zostali uwięzieni w różnych częściach tego świata też, po tym jak ten pierwszy megakontynent już się rozpadł na skutek różnych gwałtownych działań. I owszem, w trakcie gry poznajemy, gdzie poszczególni bogowie zostali uwięzieni, jak ich losy się potoczyły. To poznajemy wśród questów, to poznajemy wśród samego loru, czytając książki rozrzucone po całym Azerocie, jak i obserwując scenki z poszczególnych instancji, już to z rajdów, już to z dungeonów.
No i właśnie, przede wszystkim poznajemy to po prostu grając, między innymi rajdując, bo pierwszego starożytnego bossa spotykamy już tak naprawdę w Vanilli, czyli w podstawowej wersji gry. Jest to C'Thun, który jakby bardzo imiennie i z wyglądu kojarzy się z Cthulhu. Zresztą w ogóle jego nazwa też przywodzi na myśl podziemność. A właśnie C'Thun został przez strażników zakopany w piaskach Silithus po to, żeby się tam za przeproszeniem udusił, co oczywiście nie wyszło. C'Thun zaczął wypaczać insektoidy, które zamieszkiwały tamte tereny, przejął je jakby pod swoją władzę, zaczął nimi kierować i w związku z tym jakby chciał wykorzystać armię tych insektopodobnych stworzeń do tego, żeby po prostu z powrotem przejąć władzę i odzyskać to, co mu odebrano.
Oddziaływania C'Thuna na stworzenia Azerothu tak naprawdę wytworzyły dwie rasy, z którymi bohaterowie walczą na tej planecie.
Na, w piaskach Silithusu walczymy z kirażami. Natomiast jego macki sięgają również aż po Northrend. I na Northrendzie walczymy z innymi insektoidami, walczymy z pająkowatymi nerubiami.
Więc tak jak wspomniałeś, w pierwszym od razu rajdzie, w rajdzie Ahn'Qiraj, który jest w podstawce gry, to jest jeden z podstawowych rajdów. Faktycznie walczymy z tymi insektopodobnymi stworzeniami i walczymy oczywiście z samym C'Thunem. To jest jedna z bardziej epickich walk, biorąc pod uwagę to, jak wcześnie została wydana ta część gry. To jest, mówię, no sam początek tworzenia gry World of Warcraft. To jest pierwszy przedwieczny bóg, którego my jako gracze pokonujemy.
Walczymy z tym bogiem dlatego, że kiedy te bóstwa zostały uwięzione w swoich poszczególnych lokacjach, to smocze aspekty z pomocą bohaterów i z pomocą innych mocarnych postaci w grze wytworzyły magiczne bariery, które uwięziły Kiraże i samego C'Thuna właśnie w starożytnym mieście. Super druid, który stracił podczas tej walki swojego syna, który poświęcił swoje życie walcząc z tymi bóstwami, walcząc z, z tym całym złem, złamał jedyny klucz do tej magicznej pieczęci właśnie z żałości po swojej stracie. Natomiast ponieważ oddziaływanie C'Thuna było po prostu na tyle silne, że nie można by go już było zignorować, ponieważ jego macki i korupcja innych ras następowały szybko, intensywnie, otworzono tę świątynię, otworzono to starożytne miasto i wtedy właśnie walczymy z tymi wszystkimi pajęczakami i walczymy na koniec z samym C'Thunem też.
Po tym jak oczyszczamy Silithus z obecności tego starożytnego boga, no to też nie jest tak, że już nigdy więcej starożytnych nie spotkamy. Co prawda musimy na nich chwilę poczekać, bo dodatek The Burning Crusade jest od nich wolny, co w sumie chyba trochę na szczęście, bo tak to byłoby odrobinę za dużo przesytu. Natomiast wracamy do starożytnych w dodatku Wrath of the Lich King. Do tego dodatku sięgają bowiem macki Yogg-Sarona, czyli kolejnego boga, który staje nam na drodze. Yogg-Saron, którym nazwą może się kojarzyć z lovecraftowskim Yog-Sothotem. To jest bóg szaleństwa, bóg śmierci, bóg, który rezydował generalnie pod Northrendem, który został uwięziony tam właśnie przez strażników tytanów. Natomiast, no cóż, to nie jest tak, że go pokonali. On cały czas sobie żył, tylko był zamknięty. W związku z tym sobie podszeptywał różnym istotom, które względnie blisko od niego się znajdowały i między innymi wpędził w szaleństwo strażników, którzy go pilnowali. To są właśnie istoty, z którymi musimy walczyć w momencie, kiedy wchodzimy do rajdu Ulduar.
Podszepty starożytnych bogów mają też, e, chyba tutaj manifestują się najsilniej w tym dodatku, ale one przez wieki mają też trochę inne efekty. Dlatego, że rasy, które pojawiają się na Azerocie, są również wynikiem mutacji oryginalnych ras stworzonych przez tytanów. I tak na przykład wskutek klątwy ciała, klątwy mięsa, na przykład wrykulowie zamieniają się w rasę ludzką, albo mechagnomy zamieniają się w Zamieniają się w trogi. Natomiast to, co powiedziałaś, jest absolutnie jedną z najsilniejszych obserwacji tego, jak te podszepty działają, dlatego że nawet tak potężne istoty jak strażnicy nie są odporni na, na siłę, na podszepty, na knowania starożytnych bogów.
Jednocześnie muszę osobiście tak czysto subiektywnie przyznać, że Ulduar był chyba jednym z moich ulubionych rajdów. Był bardzo różnorodny, poza tym bardzo fajnie zagłębiał się w lore. To jest rajd, w trakcie którego mogliśmy się bardzo dużo dowiedzieć o samych tytanach, o tym, dlaczego przybyli, skąd się wzięli, kim byli, o co chodzi ze strażnikami, et cetera. Jest to jakby rajd, który dużo uczy i bawi.
No i dużo kosztuje, no bo trzeba po, po śmierci dużo swojego sprzętu naprawiać.
Oj tak, to prawda. Generalnie rajd, który jest bardzo rozbudowany, bo jakby przejście go w jeden wieczór to wcale nie było wykonalne.
Nie, to trzeba było rozłożyć na kilka dni. Wracałem do Ulduaru długo po to, żeby sobie rep zbudować dla tej frakcji, która jest z nim związana i muszę przyznać, że z przyjemnością tam wracałem i do tej pory wracam, no bo jakby Lich King to jest moje ulubione rozszerzenie.
Jedno z moich ulubionych również, ja do Ulduaru też wracałam wielokrotnie, chociaż ja bardziej ze względu na achievementy, bo tam ich było od groma do wykonania.
Oj, tak, bardzo.
I były cholernie trudne. <laughs> W każdym razie tak, Yogg-Saron jest tym kolejnym starożytnym bogiem, któremu my jako bohaterowie stajemy na drodze, bowiem naszym zadaniem w którymś momencie jest właśnie włamać się do tego więzienia strzeżonego przez już skorumpowanych strażników, wyeliminować ich wszystkich po kolei po to, żeby dotrzeć do więzienia Yogg-Sarona i pokonać jego samego.
Obecność Yogg-Sarona na Azerocie ma jeszcze inne konsekwencje. Mianowicie takie, jak starożytni druidzi posadzili w różnych miejscach w Azerocie swoje przedwieczne drzewa, bo zaczęły się pojawiać manifestacje Saronitu. To jest taki wyprysk związany z jednym z skorumpowanych tytanów. No to drzewo świata Andrasil, które sobie wzrastało, w którymś momencie jego korzenie również zaczęły przenikać więzienie Yogg-Sarona. I to, ta interakcja początkowo była kompletnie niezauważana przez nikogo. Natomiast to dało furtkę Yogg-Saronowi do Emerald Dream, do takiego niematerialnego wymiaru, w którym Ysera pokazała, jakim Azeroth mógł być, gdyby stworzenia nie walczyły ze sobą, gdyby nie ta cała zawierucha związana z rasami i ze starożytnymi bogami. Yogg-Saron owszem podzielił się tą furtką z innymi starożytnymi bogami, którzy wtedy jeszcze istnieli, którzy wtedy jeszcze mieli wejście i mieli siłę. I tak zaczęli wypaczać Emerald Dream do tego, co obserwujemy w Legionie jako Emerald Nightmare.
Szmaragdowy sen, czyli ten wymiar, w którym przebywają druidzi właśnie w momencie, kiedy śnią, tak to nazwijmy, nagle przeradza się w coś, w czym zdecydowanie byśmy nie chcieli przebywać. Szmaragdowy koszmar jest okropny i okrutny i za niego odpowiada N'Zoth, czyli kolejny starożytny bóg, z którym spotykamy się wiele dodatków później.
Oczywiście historia starożytnych bogów toczy się przez tysiąclecia historii Azerotu, ale Nasze interakcje z nimi odbywają się owszem w przeciągu ostatnich kilkudziesięciu lat, bo no, niemalże kilkudziesięciu lat. I N'Zoth w ogóle był zakopany trochę na zachód od Uldaman'u, takiego, takiej instancji, którą przechodzimy już we wanilii. Natomiast owszem, on oddziałuje najsilniej na y, szmaragdowy sen, wytwarzając szmaragdowy koszmar. N'Zoth był y, jedną z tych najsilniej oddziałujących potęg, które wytworzyły Deathwinga, które wytworzyły Śmiercioskrzydłego już w Kataklizmie. To była jego pierwsza manifestacja.
Tak, rozmawiając o smoczych aspektach ten mniej więcej rok temu, jeżeli cofniecie się do tego odcinka, to tam poznacie lepiej historię Deathwinga, historię Nelthariona, który staje się śmiercioskrzydłym, jako właśnie jeden ze smoczych aspektów. Natomiast N'Zoth maczał swoje macki nie tylko w jego skorumpowaniu, ale także w spaczeniu królowej Azshary, która w związku z jego knowaniami stała się nagą i królową nag.
Co więcej, N'Zoth był tym starożytnym bóstwem, które zaordynowało, które nakazało odbudowanie Czarnego Imperium. To jest właśnie taka przedwieczna idea dominium wszystkich starożytnych bogów i manifestacja na Azerocie Czarnego Imperium przywołałoby Hour of Twilight, czyli godzinę zmierzchu, czyli tak naprawdę zagładę całego Azerotu. I z N'Zothem spotykamy się najsilniej i najmocniej, bo osobiście wskakujemy mu do brzucha i odrąbujemy mu głowy i oczy i wszystko inne w ostatnim rajdzie w Battle for Azeroth. I właśnie podczas tej bitwy o Azeroth, w ostatniej instancji, w ostatnim rajdzie, w ostatnim bossem jest owszem też N'Zoth. Walka z N'Zothem jest wieloetapowa. I tak jak przystało na starożytnego boga, zresztą wszyscy starożytni bogowie, z którymi walczymy, to są nie lada pojedynki, to są nie lada wysiłki. Całe gildie padały pod, wiecie, śmiercionośnym oddechem jednego boga, albo spojrzeniem drugiego boga, albo macką trzeciego boga. W związku z tym walka z N'Zothem jest też kilkuetapowa, odbywa się na kilku płaszczyznach. Owszem, na tej płaszczyźnie takiej, nazwijmy ją fizycznej, i na tej płaszczyźnie no, duchowej, bo wskakujemy jakby do wnętrza ciała tego olbrzymiego gnida, gdzie też walczymy z pojedynczymi mackami, które mają różne właściwości. Także to jest nie lada pojedynek w każdym razie. W ostatnim etapie, to jest kiedy on już ma umrzeć, tak naprawdę oczywiście pojawiają się magicznie pomagacze, którzy wykorzystują nasz legendarny itemek Heart of Azeroth, serce Azerothu, po to, żeby zadać ostatni cios temu starożytnemu bogowi. I to jest ta walka, która jest walką legendarną i którą wygrać to był nie lada sukces. I tak naprawdę na początku, jak jeszcze były L F R-y, zanim gildie zaczęły sobie koncypować, jak wygrać z tym bogiem, no to trzeba było dojść aż do dziesięciu odnawianych, wiecie, pomocy, czyli swoje atrybuty mieliśmy zwiększone aż o pięćdziesiąt po to, żeby móc skutecznie zwalczyć N'Zotha. Więc to jest historia czterech bóstw, ale na Azerocie było ich więcej, bo owszem, dowiadujemy się podczas tego samego rozszerzenia, podczas bitwy o Azeroth, walki o Azeroth, however you call it, Battle for Azeroth, że Tytani, owszem, po uwięzieniu czterech starożytnych bogów, nie poprzestali na tym. I ponieważ to są ciekawskie stworzenia, a z drugiej strony chcieli skutecznie się rozprawić ze starożytnymi bogami, eksperymentowali na tych swoich więźniach. I wskutek tych eksperymentów nieumiejętnych, ale niestety nieodwracalnie stworzyli piątego starożytnego boga. Z G'Hunem walczymy w innym rajdzie. To jest pierwszy rajd, który pojawia się w Battle for Azeroth. Tamże G'Hun jest też ostatnim bossem, którego trzeba ubić. I on ma z kolei właśnie taki śmiercionośny oddech i jego atrybutem jest krew. Więc zatrucie i skażenia i takie różne inne rzeczy też się pojawiały. W trakcie walki trzeba było mocarnych healerów po to, żeby móc takiego boga pokonać. Więc to są jakby najgłówniejsze albo bóstwa, starożytni bogowie, o których wiemy najwięcej, ale tak naprawdę to nie jest wcale lista, którą wyczerpujemy, dlatego że owszem, w Outlandzie, czyli to jest Warlords of Draenor, była grupa Arakkoa, którzy się nazywali Dark Conclave. I ta grupa wskutek podszeptów starożytnych bogów chciała przywołać jeszcze inne starożytne bóstwo, które nie zostało nigdy nazwane i ono się tak naprawdę częściowo manifestuje. Natomiast zadaniem graczy, jako jeden z questów, jest rozpędzić to towarzystwo i ubić poszczególnych przywoływaczy po to, żeby taka rzecz się nie zadziała, po to, żeby ich działania nie zakończyły się sukcesem.
Tych innych przejawów starożytnych bóstw na Azerocie jest całkiem sporo. Swoją drogą gracze niejednokrotnie próbowali te przejawy wynajdować. Jak dobrze wiemy, chyba nie ma skrawka tego kontynentu, którego gracze by nie odwiedzili, nie opisali, nie skomentowali, w którym nie doszukiwaliby się żadnych różnych dziwnych elementów. To są chociażby tak głupie kwestie jak, nie wiem, jedna z lokalizacji, jak dobrze pamiętam, w Eastern Kingdoms, gdzie chyba raz w miesiącu zlatują się dragonfly'e, w sensie te malutkie smoczki takie śliczne, robią kółko, tańczą wokół tego kółka i potem się rozpierzchają. I w tym kółku wyrastają grzyby. Tutaj też gracze stwierdzili, że to na pewno jest miejsce, gdzie gdzieś głęboko pod ziemią jest uwięziony kolejny starożytny bóg, tudzież jakieś pomniejsze bóstwo starożytne, et cetera. Takich miejsc w Azerocie jest całkiem sporo. Generalnie zobaczymy, czy faktycznie Blizzard, tudzież raczej teraz Microsoft po nie sięgnie, czy raczej będą rozwijać lore po swojemu.
Zobaczymy, to jest ciekawa kwestia. A jak mówimy o innych manifestacjach bóstw, to owszem, pojawiają się nawet takie ciekawe zagrania jak podszepty z samych starożytnych bogów, bo w momencie, kiedy otworzyła się Ny'alotha, czyli ta instancja, gdzie pokonujemy N'Zotha, No to owszem, gracze też na, w najróżniejszych częściach świata, z najróżniejszych rozszerzeń słyszą podszepty starożytnych bogów w generalnym czacie i w swoich słuchawkach. I muszę wam powiedzieć, że no ciary przechodzą.
Tak, to jest faktycznie chyba ten najbardziej mroczny element loru World of Warcraft, ten, który najbardziej powoduje ciarki i zresztą jakby popatrzeć na wizualizację tych wszystkich bóstw, są one dosyć przerażające, a na pewno, no cóż, na pewno nie można ich nazwać pięknymi.
To, co można nazwać pięknymi, to są tak naprawdę wydawnictwa, które są około World of Warcraftowe, czyli cała seria książek, cała seria pięknie ilustrowanych albumów z kadrami z gry, ale również z wieloma innymi pięknymi ilustracjami, które naprawdę ubogacają to, co, to, co możemy doświadczyć w grze. Także jeżeli macie trochę na zbytku kasy albo nie macie pomysłu na swój prezent gwiazdkowy, no to ja gorąco polecam, bo no to jest uczta dla oczu, uczta dla uszy i uczta dla geekowskiego serca.
Ja generalnie też serdecznie polecam Wam zgłębianie lore World of Warcraft. Sama troszeczkę zrobiłam sobie przerwę, aczkolwiek nie ukrywam, nadchodzący dodatek trochę mnie kusi, obawiam się tylko, że tutaj jednak absolutny brak czasu wygra.
Ja póki co jestem umiarkowanie optymistyczny co do nadchodzącego rozszerzenia. Wskutek tego, że te kilka ostatnich było rozszerzeniami, powiedziałbym, na okejkę, ale takimi, że żadnej części ciała nie urywały. Także mam nadzieję, że Microsoft będzie chciał mocno wejść na rynek i nie tylko zachować swoją obecną liczbę subskrybentów, ale również ją poszerzyć. A najlepszą metodą po temu jest po prostu odświeżenie gry, które już następuje, bo już interfejs został znacząco odświeżony i unowocześniony, ale też zapodanie nowoczesnego kontentu, który będzie właśnie wyzwaniem dla graczy, którzy no, mają alternatywy i mają tych alternatyw całe mnóstwo.
Jedno jest pewne, lore Warcrafta jest tak bardzo szeroki, tak bardzo głęboki, tak bardzo przepastny, że w momencie, kiedy ktoś chciałby się w niego zagłębić teraz, to zupełnie na nowo. To jest to, ojej, bardzo, bardzo, bardzo ciężki orzech do zgryzienia. Więc no cóż, po cichu chyba trochę liczymy na to, że te odcinki portali trochę Wam w tym pomogą, chociaż zdajemy sobie sprawę z tego, że jest to tylko kropla w morzu informacji, które moglibyśmy przekazać i które w ogóle dotyczą się lora. Plus pewnie jest to tylko liźnięcie tematu przez papierek.
To jak najbardziej prawda, ale z drugiej strony to również otwiera drzwi do waszych sugestii na to, jakie aspekty Warcraftu chcielibyście usłyszeć, żebyśmy omówili i przybliżyli, albo jakie aspekty z szeroko rozumianej popkultury i fantastyki i sci-fi chcielibyście, żebyśmy wam przybliżyli.
Czekam na Wasze sugestie oczywiście w komentarzach, a odcinków portalu, w których poruszaliśmy już bardzo różne uniwersa, możecie słuchać zarówno na YouTubie, jak i na Spotify, jak i oczywiście znajdziecie je na naszej stronie skierkon kropka p l.
Do usłyszenia i do następnego portalu.
Trzymajcie się, cześć!
Cześć.